Cześć wszystkim, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku na moim kanale. Jeżeli mnie nie znacie, to ja mam na imię Zuzia, Wy zawędrowaliście na kanał Zu i jeżeli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, to koniecznie naciśnijcie ten czerwony przycisk poniżej, żeby być już na bieżąco z każdym kolejnym moim filmem. A dzisiaj mam dla Was vloga, a jest dzisiaj czwartek, szesnastego lipca, jeżeli dobrze pamiętam. No i tak, ja nagrywam vloga z takiego w sumie zwykłego, dosyć wakacyjnego dnia, nie będzie się dzisiaj a nic jakoś mega, mega ciekawego nie działo. Ogólnie mam dzisiaj troszeczkę inny plan dnia niż normalnie, bo wzięłam sobie jogurcik a, skyr, jogurt pitny, jagoda, a i wypiję go zaraz. E, I jako że on mnie nie zapcha, w sensie nie będę po nim, wiecie, czuła się taka bardzo najedzona, e, to po prostu poćwiczę się zaraz po wypiciu go, e, a potem muszę umyć swoje włosy. Potem zjem takie zwykłe, bardziej pożywne śniadanko. Um, no i tak, i tyle w sumie. Jest godzina jedenasta, ja już e, poćwiczyłam się, umyłam włoski i zrobiłam sobie śniadanko. Już czeka na mnie tofucznica razem z książką. Teraz czytam Wszystkie jasne miejsca. Zapraszam na mojego Instagrama, jeżeli chcecie wiedzieć więcej a propos książek, które czytam, bo tam Wam po każdej książce daję takie mini recenzje. Powiem Wam, że nawet mi się spodobała ta kolejność rzeczy, którą dzisiaj zrobiłam. Czyli, że wiecie, najpierw ten jogurcik szybki, potem e, ćwiczenia i dopiero teraz takie porządne śniadanie. A więc może będę tak robić e, częściej, zobaczymy, zobaczymy. A ja się umówiłam dzisiaj na czternastą, około tam czterdzieści, coś takiego, e, z moją koleżanką e, i będziemy jechać do kociej kawiarni. Więc do jakiejś kawiarni tutaj w moim mieście, gdzie są po prostu koty. Także oczywiście będę Wam coś tam nagrywać, nie za dużo pewnie, ale coś tam na pewno. Także no. Właśnie skończyłam nagrywać jeden film, który będzie po tym vlogu, więc koniecznie naciśnijcie subskrypcję i dzwoneczek, żeby nie przegapić. <laughs> I jest trzynasta trzynaście, więc mam jakąś godzinę do wyjścia, bo chcę właśnie wejść, wyjść jakoś czternasta dwadzieścia, żeby jeszcze, bo jeszcze przed muszę załatwić jedną rzecz. I w sumie tyle, więc nie mam żadnych konkretnych planów. Więc w sumie przez następną godzinę nie będę robić nic jakiegoś konkretniejszego, po prostu chcę poczytać sobie książkę. Um, no i tyle. <laughs> Muszę posprzątać też w kuchni, zanim wyjdę i że nic ciekawego i no.
Idę właśnie na spotkanie z tą koleżanką i w ogóle przed chwilą tak strasznie padało, że są teraz tak wielkie kałuże, że to jest jakaś masakra. Jestem teraz koło głównej drogi, więc może przestanę gadać, bo pewnie mnie nie słychać nawet, ale dobra. Chciałam wam tylko powiedzieć, że lecę, bo wyszłam w pośpiechu jak zawsze, bo za późno zaczęłam się ogarniać, jak zawsze.
Co?
Mamy pyszności. I mam gorącą czekoladę z bitą śmietaną. To jest Daria. Ojej.
W tamtym roku było smaczniejsze. W tamtym roku? Nie, nie pamiętam, kiedy byłam, ale wcześniej było dobre.
I mamy sernik z białą czekoladą. I tutaj jest Daria. I Daria, co masz?
To samo, oprócz ty jesteś gruba i masz czekoladę.
Nieprawda, a ty masz...
Tak. <laughs> No mówię.
A ty masz kawę. O, patrzcie, jakie słodkie pieski.
No, bo jestem dorosła. Pieski.
Kotki. O nie.
Fajnie.
Zobaczcie na tego.
Nie lubią się.
Jakie słodziaki małe. Ojoj. Ale jeszcze żaden do nas nie przyszedł i to jest przykre.
Ciebie.
Do nas.
Ciebie odstrasza.
Do ciebie też nikt nie podszedł, nawet nie wypadł. Ale dobra.
Zaraz podejdzie. No.
Tak, tak.
No patrz, kici, kici, kici.
Mm.
Lamus. Nie wie, co traci. Przybliż na, na tego ząbka.
Cześć. Cześć, Słodziak z ciebie. Słodziak, patrz, macha ogonem.
To chyba nie znaczyło.
A może jednak nie macha. Ale słodki. A to jest słodziaczek też. On śpi chyba.
Ma taką mięciutką sierść.
No, ej, super ma się.
A się lini.
Ogólnie jest dziewiętnasta dwadzieścia pięć, ja jakoś dziesięć minut temu wróciłam do domu, zjadłam pierogi na obiad yy, i, i ogólnie nagrywałam wam coś tam w galerii, ale teraz to przesłuchałam i naprawdę nic praktycznie nie słychać. Yy, więc ogólnie byłyśmy najpierw w kociej kawiarni, to widzieliście i to słyszeliście. E, I potem poszłyśmy do takiej galerii handlowej, coś tam pokupować, e, trochę pochodzić po sklepach, bo obydwie musiałyśmy trochę rzeczy pokupować. I zrobiłam wam nawet taki szybki haul, co kupiłam, bo Daria tam kupiła bardzo mało rzeczy. E, no i nic nie słychać, strasznie cichy dźwięk. E, I wieje jeszcze coś tam, w sensie, no wiecie, trochę tam wieje i to jeszcze zagłusza, więc e, do tego wypowiadam się tam strasznie szybko i bo bałam się, że nie zdążymy przed tym, jak nam przyjedzie tramwaj. E, no i tak nic z tego nie wychodzi, więc po prostu uznałam, że pokażę wam teraz to tutaj wszystko jeszcze raz, mm, trochę lepiej. A więc ogólnie byłam w Hebe kupić sobie płyn do mycia twarzy i kupiłam sobie płyn do mycia twarzy z Vianka, nawilżająca emulsja myjąca do twarzy z ekstraktem z lipy. Pierwszy raz sobie kupuję jakikolwiek kosmetyk z Vianka i uznałam, że Zobaczymy, jak mi się sprawdzi. Ostatnio też miałam taki bardziej naturalniejszy kosmetyk do twarzy, e, w sensie do mycia z Biolaven i mi się sprawdził, więc uznałam, że sobie kupię. Teraz e, inny przetestuję, więc właśnie ten z Wianka. W Sinsayu była promocja na biżuterię trzydzieści procent. Kupiłam sobie taki zestaw kolczyków za piętnaście złotych właśnie z trzydziestoprocentowym. Ja nie mam pojęcia, ile to jest. No i tutaj mi się w sumie nie podobają za bardzo te kółka, bo one mają jakieś tutaj perełki, a tak to każdy inny mi się podoba w sumie. To jest taka para wisząca, tu są też takie fajne prostokąciki, e, taka wiszące bardziej z takimi rąbem, równoległobokiem, nieważne. E, no i takie małe błyszczące i w osobnym e, za pięć złotych też trzydzieści procent. Takie bardzo mi się podobają trójkąciki. Także właśnie te kolczyki sobie kupiłam w Sinsayu. I słuchajcie, w Tigerze jest teraz taka promocja, że są oznaczone niektóre produkty, nie wszystkie, dosyć dużo tych produktów jest oznaczonych, myślę, że każdy dla siebie coś znajdzie. I możecie sobie wziąć dziesięć dowolnych właśnie z tych wybranych, wyznaczonych produktów, plus torbę i za wszystko płacicie dziesięć, dwadzieścia złotych. Tu dziesięć dowolnych produktów, które są na tej promocji, jeszcze do tego darmowa torba i wszystko za dwadzieścia złotych. Także pokażę Wam, co kupiłam. Mam tutaj dziewięć rzeczy, bo Daria kupiła sobie jeszcze takie mm, długopisy i wzięła też torbę, bo ja mi już nie potrzebu-, ja już nie potrzebowałam torby, więc pokażę Wam, co kupiłam. A więc y, mam futerał na okulary i mi się naprawdę przyda futerał na okulary. To, to jest chyba jedyna rzecz, która mi się tak naprawdę, naprawdę przyda, bo wszystkie te rzeczy będę używała, no ale niektóre jakby mogła, nie musiałabym kupować. No a futerał na okulary na pewno mi się przyda, bo właśnie za niedługo jadę nad jezioro i tam na pewno będę nosiła okulary i w ogóle przeciwsłoneczne oczywiście, bo ja nie noszę zwykłych okularów. E, I zawsze one mi się rysują i po prostu em, no nie są w dobrym stanie już po tygodniu używania ich takiego regularnego, więc wreszcie mam futerał na okulary i e, po prostu nie będzie, nie będą mi się gubić, nie będą mi gdzieś się walać, tylko będą w futerale, więc jestem mega zadowolona z tego zakupu. Uwaga, kupiłam sobie chusteczki, bo po prostu nie, nie wiedziałam już co więcej kupić, a chusteczki zawsze się przydadzą, więc kupiłam chusteczki. Ołówek. Ołówek z taką główką. Ale słuchajcie, to nie jest wszystko. Ta główka to jest temperówka. Główka temperówka. Nie dość, że jest taki słodki misiaczek, to jeszcze to jest temperówka, także ona się tak za bardzo nie trzyma. Ja mam w sumie stąd osobną temperówkę, osobny ołówek, bo to się nie trzyma ani z jednej, ani z drugiej. Dobra, kolejna rzecz też piśmiennicza, ja po prostu jestem zachwycona. Słuchajcie, patrzcie na to. Uwaga. To jest taki słodziutki jednorożec i uwaga.
No genialne po prostu. No i to jest taki zwykły długopis, zobaczmy jak pisze. No zwykły niebieski długopis. Długopisy akurat zawsze się przydają, e, więc taki uroczy, Boże! Zobaczcie, jak słodko wygląda wśród moich długopisów. A propos jeszcze piśmienniczych, mam takie cztery długopisy, które wydaje mi się, że są kolorowe, w sensie, wiecie, zazwyczaj jak jest pak długopisów, e, które mają różne kolory, no to one piszą na kolorowo, także sprawdźmy to. Piszę na taki zwykły niebieski. Okej, jednak nie, wszystkie piszą na niebiesko, bo ten też pisze na <laughs> niebieski. Także właśnie dodałam do swojej kolekcji cztery niebieskie długopisy. A mam takie mini nożyczki i one też mi się bardzo przydadzą, bo ja już chciałam sobie od jakiegoś czasu kupić swoje małe nożyczki. Ja jak robię sobie brwi, to sobie przycinam włoski i nigdy nie mam dość tego swoich nożyczek, więc na pewno mi się przydadzą takie właśnie mini nożyczki do obcinania brwi. Mam taki zestaw kolorowych tasiemek. Taki zielony, taki czerwony, taki zielono-niebieski, taki niebieski, taki różowy i taki żółty. Kolorowe tasiemki też mi się przydadzą. Zostały dwie rzeczy. Gumki. Nie no, akurat z gumek jestem bardzo zadowolona. Ja gumek nigdy nie mam. I ostatnia rzecz, yy, czyli taki notes. I słuchajcie, uznałam, że ten notes, oto właśnie ten zielony notes, będzie przeznaczony do YouTube'a, bo ja właśnie ym, brakuje mi takiego jednego notesa, notesa, notesu przeznaczonego do YouTube'a, y, żebym mogła sobie wszystkie plany ym, na filmiki jakieś i tak dalej. Czasami mam, wiecie, takie po prostu mnóstwo pomysłów na jakieś filmiki, których nie mogę zrealizować y, w ciągu kilku dni na przykład, żebym pamiętała, więc tutaj mogę sobie po prostu różne plany na filmiki, czy jak są jakieś bardziej takie gadane filmiki, rozpisywać sobie, co chcę powiedzieć. Mm, także to jest właśnie mój YouTube'owy zeszyt. No i uznałam, że jest bardzo fajny. Czuję się, że były to naprawdę udane zakupy. I no. Jest dwudziesta druga szesnaście, ja właśnie skończyłam zdejmować paznokcie. Hybrydę jeszcze muszę dać odżywkę na nią, oglądam sobie serial. No i uznałam, że już będę się z wami żegnać, bo nie mam nic ciekawego do powiedzenia. Także jeżeli filmik wam się spodobał, to oczywiście nie zapomnijcie o łapeczce w górze, subskrypcji mojego kanału e, i napiszcie mi w komentarzu, jak tam wasze wakacje i jak wy je spędzacie, czy siedzicie w domku, czy gdzieś wyjeżdżacie. E, no i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa, pa!